No cześć, witajcie. Jeszcze dobrze nie opadł kurz po konferencji Oppo, gdzie zaprezentowano między innymi nowego Oppo Find X osiem Ultra, a już pojawia się kolejna premiera. Tym razem czas na Vivo X dwieście Ultra. Mój Oppo Find X osiem Ultra wreszcie wyjechał do mnie po lekkich perturbacjach. Niestety musiałam zmienić zamówienie, bo wersja, którą wcześniej wybrałam, nie była akurat dostępna, no ale mam nadzieję, że teraz już obędzie się bez większych problemów. Nie ukrywam, że oba te telefony, czyli Find X osiem Ultra i X dwieście Ultra, interesują mnie bardzo mocno i chyba mogę zaryzykować stwierdzenie, że być może to one będą się bić o miano króla foto roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Oczywiście czekamy jeszcze na nową Purę od Huawei, ale z Huawei jest trochę inna historia. Te telefony też mają swoje wady. Brak usług Google już nie jest tak bardzo dotkliwy, bo da się go coraz prościej obejść, ale jednak nowe Huawei w stosunku do takiego Vivo czy Oppo są znacznie droższe, nie mając też teoretycznie pełnej funkcjonalności. Ale wracając do Vivo. Przed premierą, podobnie jak to było w przypadku Oppo, zresztą i innych telefonów, dowiedzieliśmy się sporo rzeczy, które okazały się w dużej mierze prawdą. Zresztą tak jak zawsze. Mamy na pokładzie Snapa osiem Elite, dwanaście lub szesnaście giga ramu, większą baterię sześć tysięcy miliamperogodzin z ładowaniem przewodowym dziewięćdziesiąt watów i bezprzewodowym czterdzieści watów, czy ekran L T P O sześć przecinek osiemdziesiąt dwa cala o szczytowej jasności cztery i pół tysiąca nitów. Poprzednik miał trzy tysiące nitów w piku, ale nie jest to teraz najważniejsze. Ważne jest, że ten ekran będzie teraz bardziej płaski niż ten w X sto Ultra i trochę mnie ten mocno zakrzywiony ekran w X sto Ultra drażnił i dobrze, że to zakrzywienie zostało zmniejszone. Kolory też się potwierdziły. Mamy czarny, srebrny i czerwony, czy taki bordowy, który chyba mnie najbardziej kupił, choć ten srebrny ma dość ciekawy motyw na pleckach, imitujący design walizek Rimowa, czy jak to się tam wymawia. Potwierdziła się też ta wielka wyspa aparatów, ale w sumie już się do tego zdążyłam przyzwyczaić. Pod kątem aparatów mamy ten sam peryskop co w poprzednim roku, gdzie sensor jest bardzo duży i on umożliwia nam robienie nie tylko świetnej jakości zdjęć zoom, ale przede wszystkim daje nam bardzo dobrej jakości telemakro. No chyba najlepsze na rynku, mogę zaryzykować takie stwierdzenie. I tutaj zmieniono przesłonę, jest teraz jaśniejsza dwa przecinek trzy, no co powinno skutkować jeszcze lepszymi zdjęciami. W przypadku głównego obiektywu mamy ten sam główny obiektyw co w X dwieście Pro, czyli nie mamy jednocalowej matrycy, ale teraz główny obiektyw Vivo będzie miał ogniskową trzydzieści pięć milimetrów, czyli to się właśnie potwierdziło. I to może być game changer, bo ogniskowa trzydzieści pięć milimetrów daje perspektywę zbliżoną do tego, co widzi ludzkie oko, no jest po prostu idealna do codziennej fotografii. Oczywiście trzeba będzie poczekać, jak Vivo zoptymalizowało ten obiektyw. I na sto procent porównam te zdjęcia do mojego X sto Ultra z jednocalową matrycą.
I do OPPO Find X osiem Ultra, no, który też ma tą jednocalową matrycę, żebyśmy się przekonali, jak to wypada w bezpośrednim porównaniu. Jest też nowy aparat szerokokątny z ogniskową czternaście milimetrów i światłem dwa kropka zero o wielkości sensora jeden na jeden kropka dwadzieścia osiem cala, czyli ten obiektyw będzie miał taką samą wielkość jak ten sensor zastosowany w głównym obiektywie. I teraz powinno to skutkować tym, że będziemy mieli bardzo dużo szczegółów, bardzo na, podob-, na bardzo podobnym poziomie do tego, co było, co będzie w głównym obiektywie, no ale oczywiście trzeba będzie to sprawdzić. I te zdjęcia z ultraszerokiego aparatu powinny wreszcie wychodzić bardzo dobrze, czyli będzie można powiedzieć, że wreszcie ten ultraszerokokątny aparat będzie się nadawał do czegoś, e, więcej niż tylko do okazjonalnego pstrykania fotek. To połączenie ogniskowych trzydzieści pięć milimetrów i czternaście milimetrów, no, wydaje się bardzo sensowne. I urządzenie ma mieć dwa układy obrazowania, e, V S jeden i V trzy plus. Pierwszy z nich służy do wstępnego przetwarzania obrazu, a drugi do przetwarzania końcowego. No, Vivo twierdzi, że ta konfiguracja zapewnia smartfonowi znaczną poprawę jakości obrazu w porównaniu oczywiście do swojego poprzednika, no ale zobaczymy, jak to będzie działać w praktyce. Poza tym mamy mieć cztery K sto dwadzieścia klatek na wszystkich tylnych obiektywach, dziesięciobitowy log w cztery K sześćdziesiąt klatek, a aparat do selfie ma mieć również pięćdziesiąt megapikseli. I dodatkiem jest fizyczny przycisk na obudowie, który teraz będzie służył jako spust migawki. Ale tym, co Vivo dodatkowo wyróżniło X dwieście Ultra, to opcjonalny dodatkowy teleobiektyw. Obiektyw ten mocuje się do zestawu fotograficznego za pomocą niestandardowego adaptera. Po podłączeniu konwerter przekształca teleobiektyw w natywny obiektyw zmiennoogniskowy, umożliwiając wykonywanie zdjęć o równoważnej ogniskowej dwieście milimetrów, co ma dawać dużo lepsze rezultaty dla dalszych ujęć. Jest on dostarczany w specjalnym zestawie, gdzie tam będzie też kilka obiektywów, paski, dodatkowe etui oraz oddzielny, i to będzie też, on będzie też wyposażony w oddzielną baterię o pojemności dwa tysiące trzysta miliamperogodzin. No i teraz pytanie do Was. Zamawiacie ten dodatkowy zestaw fotograficzny, czy uważacie, że to tylko sztuka dla sztuki? Ja póki co zamawiam X dwieście Ultra.
No dobra, no to lecimy teraz już z tą porównywarką, jak to wygląda. Jak zwykle trzy największe sklepy, Tradig Shenzhen, Wonda i Average Dad. Najpierw Average Dad. No i tutaj widzimy, że ta wersja dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć tysiąc czterdzieści pięć, ta wersja szesnaście pięćset dwanaście, no już tysiąc sto pięćdziesiąt dwa. No czyli tutaj będzie drogo. Jak dodamy ten do koszyka, no to tutaj na Maltę, a to by mnie tylko interesowało w przypadku tych dwóch sklepów, żeby wysyłka była na Maltę, to mamy ponad tysiąc sto osiemdziesiąt osiem euro. A dlaczego mnie ta wersja szesnaście pięćset dwanaście interesuje? Dlatego, że no z tą wersją dwieście pięćdziesiąt sześć w przypadku Oppo były lekkie problemy z dostępnością i tam musiałam zmieniać zamówienie, więc już teraz celuję tylko w te pośrednie wersje. Czyli tutaj widzimy tysiąc sto osiemdziesiąt osiem euro w przypadku moim, ale zobaczmy jeszcze w przypadku Polski. Mm, dobra, wpiszmy tutaj, niech będzie Kraków. Czy coś wyskoczy? Aha, muszę adres wpisać. Niech będzie. Jeszcze sto pięćdziesiąt złotych za wysyłkę. No to już wychodzi ponad pięć tysięcy, tak, za to. No to już jest trochę. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda w... Ale tutaj wyrzucę tą Polskę, bo tutaj i tak mnie bardziej interesuje Malta. Teraz tak, Wanda. To wejdźmy teraz w... No i tutaj już widać jest różnica, bo zaczyna się od dziewięćset siedemdziesiąt euro i już szesnaście pięćset dwanaście, tysiąc czterdzieści osiem. Tutaj oczywiście jest płatność kartą, ponieważ no, ten przelew bankowy jest mało bezpieczny. Ok. Zobaczymy, jak to wygląda. No tutaj już jest mój adres wpisany do Polski, no i mamy trzydzieści dziewięć euro jest do Polski, tysiąc osiemdziesiąt siedem, do dziesięciu dni wysyłka. Zmieńmy na Maltę, bo to by mnie interesowało w przypadku Wandy. I tutaj niech będzie kod pocztowy. Też trzydzieści dziewięć euro do Malty. No, tysiąc osiemdziesiąt osiem. A teraz y, zobaczmy na Trading Shenzhen. No i tak, ha. To Trading Shenzhen wygląda, że co, jest droższy od Wandy? To się chyba pierwsza zdarzyło. szesnaście pięćset dwanaście, tutaj też szesnaście pięćset dwanaście Visa, czyli dobrze to zrobiłam. I jak damy Tutaj red, bo mnie to interesuje, dodam do, do tego, do koszyka. Damy do przetwarzania. Ja tutaj mam jeszcze, no to tak, tutaj wychodzi drożej od Wondy, ale ja mam jeszcze nagrodę, więc sobie wejdę. Moje nagrody. No i tutaj mam ten mój kod, który mogę sobie dodać do koszyka. Aha, i tutaj jest po pierwsze ten kod taki obniżka ceny i on się pojawia po jakimś czasie, kiedy macie produkt w koszyku, więc tym się nie stresujcie. I to jest taki kod na dziesięć euro. Nawet jak od razu nie przychodzi, to powinien do Was przyjść, no, po pewnym czasie. No i tutaj jest jeszcze ta moja nagroda z tego, jak kupisz poprzedni telefon, no to tam dostajesz z programu lojalnościowego jeszcze kasę. No to wychodzi tysiąc sto euro. Hmm. A na Wondzie tysiąc osiemdziesiąt jeden. Czyli co, Wonda jest tak gdzieś o piętnaście do euro tańsza, tak wychodzi, więc się muszę teraz zastanowić, bo ja nigdy z Wondy nic nie brałam. No właśnie. I teraz pytanie, gdzie zamówić? Dajcie znać, jak macie jakieś doświadczenia z Wondą, bo sama jestem ciekawa, czy ktoś tam zamawiał, bo ja zawsze zamawiałam tylko Stradic Shenzhen, także no cóż, no, czekam na jakieś tam wasze opinie. Wiem, że na pewno Vivo zamówię, tylko jeszcze nie bardzo wiem gdzie.
Dajcie znać w komentarzach, czy zamawiacie X dwieście Ultra, czy może będziecie zamawiać też ten dodatkowy zestaw fotograficzny, a może nie zamawiacie nic teraz, tylko czekacie na jakieś opinie. Ja póki co czekam na swojego Oppo Find X osiem Ultra, no i potem na X dwieście Ultra. Zobaczymy, który z nich zostanie u mnie na dłużej, no ale to się okaże po dłuższych testach. Tymczasem ja już się będę z Wami żegnać. To były takie moje luźne wrażenia na temat tego, co zobaczyliśmy. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!